Halo, witajcie, tu znowu Ryfek. Witam w kolejnym odcinku, kochani widzowie wampirków. Dzisiaj chciałbym zagrać sobie tym Sudowoodo i wygrać, więc mam nadzieję, że wyjdzie. Zagram sobie nim na bibliotece, bo mi się wydaje biblioteka jako najprostsza mapa na to. On ma mega duży magnes. Yy, I tak naprawdę nie wiem, czy cokolwiek obszar ma zmniejszony. No nie wiem, jak nim pójdzie, naprawdę. Yy, zaczyna z tymczasowo zmniejszonym obszarem. A, czyli potem pewnie będzie większy, ale no nie wiem, średni się wydaje. Yy, kupmy sobie nowe upgrade'y. Klątwa. O Jezu, dziesięć koła to szczerze. Wolę chyba regena najpierw, a klątwę nie stać mnie, <laughs> hahaha, nie kupię. Ym... Zagrajmy. Panem Pepino? Na bibliotece? Tryb hyper? Prędkość ruchu mam zwiększoną o dziewięćdziesiąt procent. A to jestem ciekawy, czy będę ruszał cokolwiek? Nie wiem. No i na nim to zwiększone H P, to musi być. To nie ma innej opcji w ogóle. Muszę mieć sarabandę leczenia. Nie, <laughs> nadal się nim nie ruszam, to jest jakaś masakra. Co tam jest za niewiadoma? Na tej mapie coś mi jeszcze zostało? Ej. He, nie wiem. O, jest miecz nocy i słuchaj tego, kocham te komentarze widzów, że żebym brał miecz nocy, jest ogólnie dobry, ale nie jest dobry. W sensie, że jak on jest, muszę mieć super build, bo inaczej umrę. I nie wiem trochę o co chodzi. I on się podobno z maską synerguje. W ogóle wszystkie z tych trzech przedmiotów bym chciał mieć, ale zacznijmy od miecza nocy. A chciałbym mieć wszystkie z tych trzech przedmiotów. Bicz też na leczenie się, będzie spoko. Eee, ja będę <laughs> szedł, nie wiem, czy się opłaca. Pustą księgę chciałbym podnieść z tej mapy. Pancerz jak najbardziej tu się przyda. No i jest księga rzeczywiście do podniesienia. Ja mam nadzieję, że dostanę po prostu yy, tą arkanę, że podnoszę sobie rzeczy yy, z mapy. No bo nie sięgnę tutaj nic. Puste serce na ulepszenie, na leczenie, na bicz. Oczywiście, że tak. Yy, I ciśniemy sobie. Ja nie wiem, tutaj nawet zasięg podnoszenia by mi się chyba przydał większy, bo powiem wam, że jakoś tutaj szału nie ma. Yy, Miecz nocy wystrzeliwuje więcej pocisków, okej, tylko to co, on w ogóle nie atakuje, nie? Ten miecz nocy bije tylko i wyłącznie w momencie, w którym rzeczywiście przeciwnicy... Oj, przyciągacz, ja bym chyba wziął. No, jeszcze większy zasięg podnoszenia, no bo zobacz, ile tego zostaje mi na ekranie, ja tego nie, nie wszystko sięgam. Czy tu będę się cokolwiek ruszał? No nie wiem. Candelabrador jest super, zwiększony zasięg działania na tą postać jak najbardziej, jak dla mnie. Więc weźmy to sobie.
No i jakie bronie tu bym chciał? Ja bym chciał mieć Laura i Lancet koniecznie. Bo może udałoby mi się tą postacią rozwalić yy, śmierć. Tylko to do dziesiątej minuty fajnie byłoby wbić wszystkie bronie, nie? Gati Amari niekoniecznie chyba, więc bicz po prostu ulepszajmy. Zróbmy sobie sloty na Laura i na... Um... Co to jest? No... Zegarek! Yy, lancet zegarowy. Yy, no i mówię. Miecz nocy ulepszam dalej. Mógłbym odrzucać te rzeczy, których nie chcę, ale no to, to jest inna rzecz. Właśnie top komentarz, że Ryfek polecam używać tych odrzucenie i coś tam pominięcie i te takie y, głowy z tego, z Wyspy Wielkanocnej, takie... No ja nie umiem zrobić tego. E, ale ja wiem o tym, ja po prostu tego nie używam, bo nie widzę sensu na razie, no. Bo z tego co rozumiem, o, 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 odrzucenie czegoś albo pominięcie czegoś, no to jest strata levela, nie? Więc trochę bez sensu rzeczywiście. Ej, ja naprawdę nie podnoszę tych rzeczy. Jak mam zwiększony zasięg ataku, to rzeczywiście dobrze, że wziąłem sobie dodatkowe zwiększony zasięg podnoszenia. No i tak, biczu lepsze. Święta woda się wydaje być idealna na tą postać. Tylko mi zostaną wtedy tylko dwa sloty. No i oba sloty muszą pójść na te ulepszenia. Dobra, święta woda. No, nic tu już więcej nie wezmę, ale build jest jak najbardziej spoko. Czosneczek ulepszony. Ten miecz, co nie wiem co on robi tak naprawdę, ale bije chyba jak inni mnie biją, więc okej. Okay. Wezmę maskę najprawdopodobniej, więc ulepszę ten miecz na wyższy poziom. Dowiem się, co takiego niesłychanego z tym mieczem jest, że go muszę uważać z nim. Miecz nocy, czy może szpinak? Szpinak by się przydał. Po prostu zwiększa zadawane obrażenia. No bo pasywek tu nie będę brał żadnych innych więcej, nie? Po prostu pod dobry build pasywki. No to szpinaczek jest jak najbardziej dobry. Weźmy go sobie, ruszę się trochę. Zgarnijmy tego expo. Uuu, delikatnie więcej, bo, bo trochę tego leży. Pummarolla nie potrzebna, bo tego regena to nadaje tyle co nic. Przyciąga, zacznę ulepszać, żeby o, większy zasięg podnoszenia był. Pummarolla się mi wydaje serio kompletnie bez sensu na tą postać. Puszka Torrony też, więc ulepszamy sobie szpinak na razie, bo tutaj i tak na razie do mnie nic nie dochodzi. Kłopoty ja będę miał, jak będzie przeciwnik ze skrzynką pierwszy. No i jego nie wiem jak zabiję. O tym nie pomyślałem. Topora nie chcę. Toporu? Yy, miecz nocy. No tak, wystrzeliwuje więcej pocisków. No nie no, widzę czasami rzeczywiście jak on bije. Boże, co tu mnie coś uchlało w plery i tak mnie teraz swędzi. Jejej, mam niby moskitiery, jest kurde zimno. Co tu może latać jeszcze? Nie wiem, to musiało przeżyć chyba ostatni miesiąc tutaj, bo to jest niemożliwe, żeby w takich temperaturach całą, całe lato nic nie było i jest zimno i się zaczynają robić robaki. Nie wiem. Ale bez kitu, to ja tylko zauważyłem, ale rzeczywiście w tym, w to lato to praktycznie nie było Owadów. O, lancet zegarowy, super, to jeszcze laur jest mi potrzebny. Albo mi się wydaje, albo rzeczywiście w to lato ja praktycznie, no nie wiem, może z dwa, trzy razy mnie ukąsił komar, gdzie normalnie to się działo kilkadziesiąt razy. O, i idzie, idzie mumia, pierwszy przeciwnik jakiś mocniejszy. Yy, święta woda, w pierwszej kolejności bronię ulepszajmy może. O Jezu, jak ja go odpycham. <laughs> Jaki głupie jest to drzewo. I co, już mam obszar zwiększony? No tak, on był na chwilę tylko zmniejszony. Ale to nie ma jakichś statystyk nie wiadomo jakich też, nie? Tak patrzę. Pancerz plus sześć? No ciekawe, może ma pancerz zwiększony. Yy, ulepszamy Candelabrador. Lancet na samym końcu tak naprawdę mógłbym ulepszyć. Yy, nie będzie mi to w żaden sposób przeszkadzało. Teraz mówię, jedyne co, co będę chciał, to jeszcze laur. Yy, jakby mi się udało tutaj śmierć zabić po raz kolejny, ja byłbym mega zadowolony. Idziemy do tej mumii trochę, bo kurde, mały kłopot jest. Bo ci przeciwnicy do mnie nie są w stanie... Ja nie zadam jej nigdy obrażeń. Ona jest odpychana, o, moim regenem, ale ten regen bije tak mało, że to jest jakaś masakra. Przyciąga sobie weźmy. No i lecimy w stronę... <laughs> Jaka głupia jest ta postać, ale lubię ją. Już mi się podoba. Im głupsza postać, tym lepsza. Ulepszenie na bicz, nic ciekawego. Chyba drugi level dopiero. Duplikator? Yy, I duplikator jako ostatni. Chyba spoko. Tylko wystrzeliwuje więcej pocisków. Czy to działa na lancet zegarowy? Nie wydaje mi się. To na pewno będzie działało na Laborę, na pewno będzie działało na bicz. Niekoniecznie będzie działało na czosnek. No mimo wszystko nie wiem, jaki inny mógłbym sobie tutaj wziąć. Może level, o, to jest dobry pomysł. Olejmy duplikator, bo te moje rzeczywiście, ten mój build taki jest średni na duplikator raczej. E, a chciałbym dostać może po prostu koronę jako ostatnią pasywkę. Do dziesiątej minuty mamy dużo czasu. Oczywiście ja w ogóle nie wiem, czy ja dostanę. Ehm, to coś, co mi pozwoli wszystko przyciągnąć. Ja mam nadzieję, że tak będzie. Nadal nie mamy dużo odblokowanych, więc może się trafi. Ale no to nie jest pewniak, nie? No bo przecież ja się nie przejdę tutaj, no przecież to jest kilometry, żeby zgarnąć te wszystkie e, pasywki. Tą postacią to nie ma żadnej możliwości na to. Więc mówię, ostatnią, ostatnim przedmiotem laur, ostatnią pasywką kamienna maska, no mam nadzieję, że podniosę z tego. Ostatnią pasywką korona na level. No i mam nadzieję, że uda nam się zgarnąć tutaj e, tę kartę, która pozwoli mi zgarnąć wszystko z mapy. Wtedy byłoby super. Nagrywa się to? Pentagram nie chcę.
Nagrywa się bardzo... Już dziesięć minut gram, Boże, bez kitu. A pięć minut dopiero podejścia. A wam, kochani widzowie, w dziesiątej minucie nagrania przypominam, jeżeli chcecie, możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować. I dziękuję wam za wsparcie. Ktoś mi napisał, ty, ja, ja to rozwala, że yy, wy mi pisaliście wszyscy ostatnie odcinki, że zagraj w końcu mapy z D L C, zagraj w końcu mapy z D L C. Zagrałem jedną mapę z D L C i była turbo trudna i pierwszy raz się tak męczyłem na mapie jakiejkolwiek chyba. Yy, I właśnie ktoś napisał: Ryfek, ty sobie te mapy z D L C zostaw, najpierw całą podstawkę przejść, bo one są trudniejsze i sobie nie dasz rady, nie? No to tak, zawsze mnie to rozwala. Skrzydła? O, ja, ale zobacz to, ja nie biorę skrzydeł. Dlaczego? Bo ja gram na trybie hyper, ja i tak powinienem mieć zwiększoną prędkość poruszania się zdecydowanie bardziej, więc yy, mi się wydaje, że po prostu to nie działa. I ta postać ma ustalony sztywno movement speed na minus dziewięćdziesiąt procent, którego się nie da zmienić. O, jest korona, super! Ostatnia pasywka tak naprawdę. Yy, to teraz po koronie Laur i jesteśmy w domu. Jak się nie trafi laur na level upie, mam mega dużo możliwości pomijania, odrzucania, e, więc z tym powinno być ok. Ale denerwuje mnie, że ja nie mam za bardzo jak zadać obrażeń e, silnym przeciwnikom. E, ulepszamy bicz w pierwszej kolejności. No bo serio, oni tak odskakują, że to jest kłopot. Do ściany ich muszę tak dobijać jak gwoździa i po prostu wtedy im tam bić. E, ty, ja już mam bicz na ósmym levelu? Tak jest, Jezu, jak on się szybko ulepszył. Yy, Candelabrador na zasięg obszaru ataku. Zasięg podnoszenia mam już na maksa ulepszony, a obszar jeszcze troszkę będę miał ataku ulepszany. Mam nadzieję, że no jednak... No nie no, nadal mam możliwość podnoszenia tych yy, kryształków z ziemi, więc chyba na tyle mam zasięg podnoszenia zwiększony, że tutaj problemów nie będzie i się bardzo z tego powodu cieszę. Kolejny szpinak, oczywiście, że bierzemy. W ogóle cały czas się cztery itemy tutaj trafiały do wyboru, praktycznie jestem w szoku, bo to się naprawdę rzadko zdarza. E, no i co? No i stoimy i czekamy tutaj, drodzy widzowie, na kolejne e, fale przeciwników. No nawet ci eksplodujący, szarżujący nic złego nie robią, więc git. I w końcu może ta gra będzie wyglądała lepiej na e, niższych rozdzielczościach, bo jak się nie ruszam, to rzeczywiście całe tło stoi w miejscu i łatwiej bitrate'em po prostu jest wyrobić. Mam kawkę, mam kawunię, proszę bardzo. Od Diablo jeszcze dostałem, bez kitu. Pozdrawiam Diablo serdecznie. Ja cały czas w ogóle na fotelu Diablo siedzę i gram i wszyscy myślą, że to nie jest Diablo, bo to nie ma loga Diablo, tak jak te poprzednie fotele, które miałem. I tak sobie myślę, że rzeczywiście sobie trochę walnęli, strzelili w kolano pociskiem Ryfka, bo... Pociskiem Łukasza, przepraszam. Bo... Ee, Strasznie dużo osób mi tak pisało, że czemu już nie masz foteli Diablo? W ogóle takie pytanie. Kiedyś, jak ktoś nie wie, bo i nie oglądał wcześniej mnie, ja kiedyś miałem reklamy nawet foteli Diablo na odcinkach z Izaka. Yy, I widzowie w miarę dobrze kojarzyli, że ja właśnie mam fotele Diablo i się mnie pytają do dzisiaj, dlaczego już nie reklamujesz foteli Diablo? Czemu już, co to jest za fotel? Czemu już nie siedzisz na fotelach Diablo? A to też jest fotel Diablo, tylko po prostu nie ma loga z przodu. Ale no, się wkopali. I chyba dlatego nie chcieli, nie chcieli z nim robić jakichś reklam. To jest ciekawe, że to jest takie bardziej biurowe, mniej dla youtubera, nie? A ja właśnie tego typu fotel chciałem. To ten sobie po prostu kupiłem za swoje pieniądze, nie? A nie, że jakąś reklamę tam robiłem na niego. <clears throat> Ale z poprzednich moja rodzina <laughs> korzysta, to jest dobre też. O Jezu, Jedy- jedyny produkt, którego reklamę zrobiłem. Dobra, lecimy. Pasztetu Profi. Nadal czekam, aż się odezwie pasztet Profi, ale coś nie chcą chyba. No to co, dzisiaj prosta mapa, to gadamy o pijakach. Żartuję, nie będziemy gadać o mojej kamienicy. <laughs> Kusi to Vento Sacro, wiecie, bo jak je wezmę, to mam ulepszony bicz. A Laura zawsze potem będę mógł wziąć, jak już połączę ze sobą bicz ten i ten. Tylko wtedy... No tak naprawdę mogę zaczekać z tą kartą. Nie muszę podnosić od razu tej skrzynki z kartą, no. Dobra, to, to weźmy. Vento Sacro. Ale no ja chcę mieć leczenie. Nie obchodzą mnie w ogóle obrażenia z tego chyba. Nie, dajmy sobie spokój z tym. Nie ulepszajmy tego. Święta woda, wydaje mi się, że tutaj obrażeniami w zupełności dam radę. Jak ulepszę na laborę świętą wodę, nie będzie z tym problemów. A wydaje mi się, że ten bicz ulepszony z Vento Sacro, ten Wafala Wufalu, czy jak on tak się nazywa, nie leczy nas. On bije mega dużo, on naprawdę ma bardzo fajne obrażenia, ale on chyba nas nie leczy. Więc dam sobie z tym spokój. Boże, nagrywam chyba z trzeci odcinek dzisiaj. Wczoraj jeszcze też trzy odcinki yy, i stream z RimWorld, i odcinek i stream z Isaaca, i stream z RimWorld. <clears throat> I bez kitu, siada mi głos po prostu. Ja już gadam i czasami już nie mogę gadać. Porąbane, porąbane. E, Święta woda, poziom ósmy. Boże, jak to leci. Jak ja mam dużo ulepszeń tutaj. Ja w ogóle nie mam ulepszonej korony, co jest śmieszne. I nadal nie mam Laura, no. Traf się, Laur. Lancet. Koronę ulepszmy w pierwszej kolejności. No szybciej level będziemy wbijali, szybciej expa będziemy wbijali. Eee, I mówię, póki nie będę miał Laura wziętego jako mojej ostatniej, szóstej broni. Pancerz bierzemy. Nie będę brał skrzynki fioletowej za chyba jedenastą minutę. Mamy dosyć dużą szansę na trafienie. Ehm, ule, fajna fala. E, dosyć dużą szansę mamy ogólnie na trafienie tego. Mm, tej arkany, czy jak tam się nazywa. Żeby podniosła nam wszystko z gleby. Naprawdę dużą szansę. I tych arkan nie mam nadal dużo odblokowanych. A sześć z nich zobaczę zaraz na level upach. Eee, mimo wszystko, no to nie jest sto procent szans na trafienie się. Troszkę będę żałował. Jest laur, dobra, jest wszystko ustawione. Trochę mi będzie przykro, jak się po prostu to nie trafi, nie? Korona, lecimy tutaj oczywiście standardowo już. No i zaraz wszystkie itemki będziemy ulepszali. E, głównie chciałbym e, te arkany nie dlatego, żeby, nie wiem, pokonać e, śmierć na koniec gry po trzydziestej minucie, ale po to, żeby zobaczyć ten miecz ulepszony, co mi pisaliście, żeby go nie ulepszać. Jestem ciekaw, co on robi, jak bardzo jest beznadziejny, jak bardzo się zabije przy tym moim buildzie. Chyba że ja mam akurat bardzo dobry build na to, ale to nie wiem. E, ulepszamy sobie puste serce, max H P, im więcej, tym lepiej. Boję się, że nie wiem, może to jest taki build, że jak nie bije, to otrzymuje obrażenia, coś w tym stylu, nie mam zielonego pojęcia, jak to może działać, naprawdę. Ja już mam tylko dwa itemy do ulepszenia, Jezu, ile ja levela tutaj wbiłem. A wiecie dlaczego? Bo ja stoję w miejscu. Ja mam pięćdziesiąty siódmy poziom w dziesięć minut, to jest kosmos. Nigdy tak dużego levela nie miałem tak szybko. I właśnie wiecie, skąd to wynika? Z tego, że ja się nie ruszam. Jak się nie ruszamy, przeciwnicy z obu stron ekranu non-stop się pojawiają, a jak ja idę w lewą stronę na przykład, albo w prawą, to ta druga strona non-stop zanika i ja mam walkę tak naprawdę z dwa razy mniejszą ilością przeciwników. Więc no niesamowicie opłacalne jest stanie w miejscu w tej grze i ta postać na to się wydaje całkiem niezła. W sensie ona się po prostu nie rusza, każdą postacią mógłbym stać w miejscu. Jestem ciekaw, e, co ta postać ma takiego specjalnego za nią przemawiającego, ale no nie mogę tak za bardzo zobaczyć. Pancerz plus dziesięć, no chyba to jest dużo, nie? Chyba podstawowe postacie aż tyle pancerza nie mają. Tak bym zgadywał. Dobra, bierzemy skrzynkę, pierwsze nasze ulepszenie. Yy, na bicz, czyli chyba najmniej przydatne. Jak na razie. <clears throat> Przepraszam, ulepszenie na leczenie tak naprawdę, bo na nic innego. Raz, dwa, trzy. Ej, to tylko trzy razy bije? Myślałem, że więcej razy będzie biło. No nic. Ja się już nie mogę doczekać w ogóle yy, wygrania tego podejścia. Znaczy, nie wiem, czy ja wygram, no nie wiem, co się stanie, jak dostanę może tą arkanę i tą maskę. O, idzie ziomek od arkany.
Z tego nietoperza wyleci arkana i ja trzymam kciuki, żeby było to na podniesienie wszystkiego z mapy. Szał to się chyba nazywa, coś takiego. No bo jak nie, to nie ma szans żadnych na zgarnięcie tego. Ja mogę iść powoli, iść, ale co najwyżej bym wziął to tą maskę. Nic innego, nie ma szans na jakiekolwiek inny upgrade. Ale bym powoli, powoli człapał się do tej maski, bo jestem ciekaw Eee, tego ulepszenia miecza. Okej, z całej mapy zgarniane rzeczy, no dużo tego nie było. Laur i... Czy będzie ta arkana? Proszę, proszę, proszę. Cztery są aż, o! Przebudzenie nie. Chaos ciemnej nocy, to jest nowe. Przez dziesięć sekund ogólna prędkość pocisków zmienia się ciągle w zakresie od minus pięćdziesiąt do plus pięćdziesiąt. Postać otrzymuje dodatkowe jeden procent prędkości pocisków na każdym poziomie. Takie średnie? Szał jest! Co dwie minuty przyciąga do postaci wszystkie standardowe przedmioty? No to oczywiście, że to biorę, no. Okej. Okay. <gasps> Ale nie, bo tutaj będą ci silni przeciwnicy. A ja ich zabiję w ogóle? Jak ja to wezmę? Ej, ja o tym nie pomyślałem. O fuck. Zacznijmy od tych książek. Ulepszmy książki. Ej, bez kitu. Nie pomyślałem o tym. Znowu to podniosło? Że o co chodzi? Yy, wbijmy max level, ale to jest fatalne. Nie, to, to tragedia jest. Chodźcie, chodźcie tu do mnie. Wbijmy książkę na max level i ja wytestuję tę taktykę na wzięcie książki kolejne po ulepszeniu książki na maksymalny level. Czy to zadziała? <clears throat> Laur czy pusta księga? No pusta księga na max level. Trzeci z pięciu, jeszcze dwa levele pustej księgi i weźmiemy kolejną. I czy to wbije ją na szósty? Nie wiem. Ale się boję, strasznie się boję e, tych przeciwników, e, którzy wyjdą z tych strzałek i tak dalej. Co dwie minuty to ma pojawiać przy mnie te rzeczy niby. Pusta księga, poziom piąty. No i dobra, teraz po tą pustą księgę mogę iść. Mamy ulepszenie na laur. Poziom szósty. Ty, i nadal tu jest ta, ta, ten znak zapytania. Ja tam muszę iść w prawo. Czy w dwadzieścia minut tam dojdę? Raczej tak. Zejdzie się, nie? Ale wydaje mi się, że dam radę dojść. Dobra, i patrzymy tę księgę. Gdzie ona jest? A zniknęła! Nie można podnieść księgi. Lol. Ale jaja.
O! Obszar na pożeraczu dusz? No chyba tak. Jeszcze ja? Dobra, idziemy po tą strzałkę numer jeden i sprawdźmy, jak to działa. Pożeracz dusz znowu obszar. Bierzemy to. O, jest typo. Kurde, on mnie zabije. Ty, no jestem idiotą. Myślałem, że pójdzie trochę lepiej. Aaaa! Ale gówno! Ogólnie uważam, że postać drzewca jest do dupy i nie polecam. Do widzenia, widzowie. Pa, pa.